Dla nich nie ma różnicy, czy stoją na rękach, czy na nogach, a przecież są wysocy i swoje ważą. Jakie rady mają dla Was polscy handstanderzy? Handstand to nie jest umiejętność bagatelna, wymaga czasu i konsekwencji w działaniu. Każdy handstander z mojej dzisiejszej rolki przekaże Wam swoją radę, ale najwięcej opowie nam Bartek, który zmasterował taką oto umiejętność. Wojciech Pniewski ma 22 lata, 187 cm wzrostu, waży 90 kg, a handstand trenuje już 8,5 roku. Opanował zarówno klasyczne stanie na rękach, jak i wejścia siłowe, a także one arm handstand. Na co dzień można go zobaczyć w sali treningowej Kolektyw w Gdańsku. Jak ćwiczyć? Wojtek mówi, że trzeba schować dumę do kieszeni, cierpliwie trenować, a w przypadku one arm nie podpalać się krótkotrwałym oderwaniem ręki od podłoża. Podkreśla, że zaufanie procesowi i cierpliwość są ważne nie tylko w staniu na jednej ręce, ale także w całym procesie treningowym. Michał Jaworski ma 189 cm wzrostu, 26 lat i waży 81 kg. Ma 8-letni staż treningowy i umiejętności bardzo podobne do tego, co prezentuje Wojtek. Mamy u niego różnego rodzaju presy i one arm handstand. Spotkać go można na jego własnej siłowni w Bytowie w województwie pomorskim. W staniu na rękach zaleca trzymanie barków nad nadgarstkami, a miednicę zaleca trzymać w pozycji neutralnej lub w lekkim hollow. I na koniec Bartłomiej Pawlik, 22 lata, 184 cm wzrostu, waga 85 kg. Trenuje stanie na rękach 5 lat. Dwa pierwsze lata to był zwykły handstand, a od 3 lat doskonali stanie na jednej ręce. Bartek mówi, że naukę one arm handstand możemy rozpocząć zaraz po tym, jak uzyskamy pewne stanie na dwóch rękach. 22-latek podkreśla, że w staniu na jednej ręce ważna jest nie tyle siła, co technika. A co jeszcze? Bartek przygotował dla Was taką, nie, taką listę porad, ale to będzie w kolejnej rolce.